No jak chcesz. No, jedziemy? Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz, terapeuta od stóp. Proszę Państwa, bez zdrowych stóp też niewiele jest. Niewiele można zdziałać. Kolos na glinianych nogach nigdy się nie utrzyma, ani przez dekady czy dziesięciolecia. Stopy zatem to nasza podstawa, która powinna cieszyć nas od pierwszych kroków do późnej starości. Po to, żebyśmy się na nim sami utrzymali, żebyśmy nie musieli korzystać z pomocy innych. Ale nigdy to nie przyjdzie samo albo się nie utrzyma, jeżeli nie zadbamy o jakość, witalność swoich stóp, ich budowy, resorowości. Od tego, by ścięgna, stawy, więzadła, mięśnie, kostki razem połączone zdrową skórą pozostały w dobrej, właściwej formie. Bo cóż nam po fryzurach, proszę pani, za 500 złotych, albo po futrach na plecach, jeżeli będą nas stopy piekły. A my się spotkamy, będziemy chcieli coś przedyskutować, a ja, w cudzysłowie, będę myślał, że odcisk mnie tam boli, albo mi doskwiera, albo moje pięty mają jakąś popękaną, grubą skórę, a skąd ona się wzięła? Przecież to nienaturalne. I zamiast swobodnie wyrzucać swoje myśli i uśmiechy do pani, będę myślał o tych swoich piętach, bo jestem kolos na glinianych nogach. Albo o tym, że nogi mi się w tym momencie spociły. Mają prawo się spocić, ale z jakiej przyczyny? To też odrębne tematy. Wracając zatem do tych stóp, tak prosto, kolokwialnie, powinny one być w doskonałej formie przez całe życie, tak samo jak nasze dłonie. Dla mnie akurat, który pracuje dłońmi, to jest cały skarb. Pomimo, że są poszarpane, spracowane, to muszą działać tak, jak powinny.
Bo cóż mi po tych stopach, jeżeli nie będą chciały mnie dalej nieść? Po tej kasie, której nie zabiorę przecież do grobu. Do następnych gawęd do zdrowia.